Siema, dzisiaj wam zaprezentuję moją bazę ym, LEGO Star Wars y, Republiki. Tutaj jest taki malutki ogródek, gdzie klon, tutaj mu przyczepiłem te, taką, taki, ten blaster, taki kołnierzyk tu ma. Tutaj mam właśnie to działo. Tutaj Commander Cody. <clears throat> Tutaj taki ko koleś z bazuką. I tutaj ogólnie jest taki, tak jak było w makiecie tamtej bitwy, tylko że ja to przerobiłem i tutaj postawiłem tak, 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 taki no kwiat, który że jak ktoś go dotknie, to że tak go parzy. <clears throat> No i tak przejdźmy <clears throat> do wejścia. Jest dwóch strażników. No i tak tutaj są różne takie działka. Tutaj taki jeden klon z takim działkiem. Tam w środku jest takie działko, takie ruchome. Dobra, w środku od razu widać klona, który ma taką snajperkę. Tutaj są takie schodki. R dwa D dwa, jakiś koleś. Tutaj tamtej odczepiłem podwójny miecz i zrobiłem jej dwa miecze. Tutaj strażnik te, takich no centrali z minigunem. Tutaj jakiś mały dzieciak, dałem mu snajperkę i kask. Tam w środku jest centrala. Tam jest jakiś koleś, jest C trzy P O, a tam jest Yoda i Ki-Adi-Mundi. Tak się prezentuje moja <clears throat> makieta um, bazy. I tutaj jest taki gostek z dwoma takimi pistoletami. <clears throat> No. A i tutaj jest takie coś, że jak atakują, to tutaj wszyscy na to wskakują i to jest taka trampolina i, ją, i ich gdzieś wywala w kosmos. <clears throat> Mają spadochrony. No. No i jeśli wam się podobała moja baza Republiki, to komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Nara.